Kogo wkrótce spotkasz? Zapraszam na podpowiedzi z Tarota i na czytania prywatne, które w formie filmiku wysyłam na Twojego maila. Dzisiaj pytanie, kogo wkrótce spotkasz? Rycerz głosów, trygon powietrza, bliźnięta, waga, wodnik. Poznasz go po szalonym tempie jego życia. Umiecie swoją inteligencją i otwartością na świat i nowe znajomości. Karta wróży namiętnego i ekscytującego partnera do relacji. To będzie naprawdę intensywny początek. Arcykapłanka mówi, słuchaj swojej intuicji. Czas pokaże, czy intensywność początkowej pasji tego rycerza ma potencjał, by stać się czymś więcej. To karta nieoczekiwanego obrotu spraw. Zobaczmy dalej. Kochankowie. Obie karty razem zestawione mogą sugerować romans w pracy. Arcykapłanka to działanie pod osłoną nocy, a kochankowie to karta trudnych wyborów, które mogą stać się punktem zwrotnym w Twoim życiu. Dziesiątka kielichów mówi, że oboje wniesiecie w tą relację dużo pozytywnych emocji. Wzajemność gwarantowana. A dziesiątka obiecuje, że dużo pięknych chwil przed Wami, a może nawet związek długoterminowy. Trzymaj swoje oczekiwania w ryzach do czasu, gdy lepiej go poznasz. Ale pamiętaj, by cieszyć się każdą chwilą. Powodzenia, pa!